Gniewasz się na mnie? Chodź do łóżeczka. Chodź, najpierw ty, później ja. Nie będzie tak szybko. Wydłużymy to do 3 minut.
Daj mi spokój, ja chcę poczytać książkę. No naprawdę, wczoraj czytałam Przerywacz, dzisiaj czytam.
Ile przeczytałeś stron?
Na razie niedużo.
A ile tak na raz? Bo ja najczęściej jak ja podchodzę do książki, to robię tak 100 stron.
A ktoś się pyta o ciebie.
No wiem, że się nikt nie pyta, ale ja próbuję odpowiadać. <laughs> Patrz, jaka miła sobota. Piękne słoneczko za oknem, a ty siedzisz tutaj pod kocykiem i czytasz.
Nie. Ale mi jest tak dobrze, ja sobie tak fajnie odpoczywam właśnie.
Chodź w pościel, chodź, chodź tutaj, tutaj rączka, tutaj idzie pod kołderkę i cyk, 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 jestem, dzień dobry, o, cieplutko.
Arek, przestań.
No, dobra, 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 nie wolno, tak nie wolno.
Arek, to już przestań, jaki ty jesteś dziwny.
Chodź, kochanie, chodź.
Ty jesteś taki, <laughs> ty naprawdę jesteś, ale ty jesteś taki męczący.
Andropauza, andropauza, chodź.
Ale wiecie co, ja wam powiem coś, królewscy. Mężczyźni naprawdę tacy są. I ten Arek to się tak wydaje, że on tylko tutaj pod publikę.
Arkadiusz, nie Arek.
Właśnie, że jesteś Arek. Bo mnie zdenerwowałeś, że tak pod publikę, ale wiecie, kiedy on dopiero zauważył, że robi coś nie tak, jak zaczął mnie nagrywać i te swoje dziwne teksty. I jak ja się dzisiaj, bo ja się naprawdę rozpłakałam w którymś filmiku tam poprzednim, to on od razu wyłączył, bo on się wystraszył. Ja mówię, dlaczego nie nagrywałeś dalej? Bo się wystraszyłem. I ja mówię, ale dlaczego?
No bo takiego kontentu nie będziemy nagrywać.
To jest prawda.
Czyli mamy wam taką pełną prawdę, prawdę, prawdę?
Ale to jest prawda. Ale widzisz, bo ja ci coś powiem.
Ale wiesz, że w internet kłamie. To nie można takiej prawdy, prawdy pokazywać.
Ale dlaczego? Ja jestem autentyczna, ja chcę pokazywać prawdę. Jesteśmy ze sobą ponad 30 lat. Nieraz zrobiłeś mi przykrość i nieraz się rozpłakałam, to nawet tego nie zauważyłeś. Ale dzisiaj, jak to nagrywałeś i patrząc w kamerę, to zauważyłeś, że ja się rozpłakałam. No to jest fenomen dla mnie, że mężczyźni w ogóle nie zdajecie sobie sprawy z tego, że stosujecie na nas kobietach przemoc psychiczną, emocjonalną.
Z miłości.
Chyba do samego siebie.
No też.
Ale wiesz, ja nie rozumiem, bo tak, ludzie na początku zaczynają ze sobą być, kochają się, jest cudownie, a później coś się zupełnie zmienia i ja nie rozumiem dlaczego. Ja właśnie...
To ja ci powiem taki żarcik, mogę?
Nie, nie możesz. <laughs> I ja po prostu tego nie potrafię zrozumieć, że później po prostu jest jakaś taka rutyna się wkrada, czy taka bezczelność wychodzi, czy takie chamstwo z was mężczyzn. Nie rozumiem tego.
To co, ten żarcik na koniec?
Dajesz.
Przed ślubem mówią tak. Będzie kochanie? Nie, nie, po ślubie. A po ślubie mówią tak. Ja już nie pamiętam, jaki to był, spaliłem.